Owies podwójnie siany. Jak widać, praktycznie się wyrównał. Dziki już nie przyszły, bo dziki przeniosły się na ziemniaki nieopodal. Piękne zazielenienie. A minimalnie widać, że są jakieś różnice. Co my tu mamy? Żytniówka. Ktoś myślał, że tu żyto rośnie. Jeszcze nie żyto, tylko owies. Będziemy obserwować, jak ten owies się zachowuje do żniw. Jak to będzie wyglądać, podwójne sianie. Zobaczymy. Tu na tym polu jest u mnie na kanale filmik, jak prasa prasuje, a dzisiaj proszę zobaczyć, co rośnie. Rosną drzewa, no i mlecze. Mlecze, mniszki czy jak tam. Na pewno to są dmuchawce. No. Są dmuchawce, ale zaraz zobaczymy, czy są też i latawce. Są. Jest i wiatr. Czyli dmuchawce, latawce, wiatr. No właśnie. Ale czy daleko z betonu świat? Nie za bardzo. Bo tam dachy widać. Zobaczymy. Tą drogą kiedyś jeździłem. Dawno nie jechałem. Co tu się dzieje w ogóle? Oj. Ciężko jechać. Tu mamy rozległe pola, na których grasują pewnie dziki. Zaraz zobaczymy, czy są jakieś ślady po nich. Proszę zobaczyć. Kartofla już wylazła. Tam widzę miejsca, gdzie grasowały dziki, ale nie chce mi się tam iść. Może pokażę gdzieś tu bliżej. Też może gdzieś były. Bo jak już kartofla wyłazi, to dzik powinien niedługo też tutaj zawitać. Chociaż one od razu są po posadzeniu. Stoję tutaj wśród pól, przez które krzyżują się różne drogi. I tutaj taka ciekawostka.
Jeden gospodarz skomasował grunty i posadził same ziemniaki. Ja pamiętam, ile to było małych pól, pojedynczych hektarów, nawet i mniejszych działek. A teraz proszę bardzo, jak okiem sięgnę, same ziemniaki jednego gospodarza. No niesamowite. I właśnie ku temu zmierza rolnictwo. Wielkie, że będzie wielkoobszarowe. Ktoś tam powie, że monokultury. No są monokultury, że tu same ziemniaki, tam same rzepaki, tam same pszenice i to tak się przenosi. Często, gęsto nawet rolnicy się wymieniają ziemiami, bo jeden się specjalizuje tylko w ziemniakach, drugi tylko w zbożach. I jeden korzysta i drugi korzysta przez to, że jest płodozmian. Po ziemniakach dobra ziemia, a po innych zbożach dobra znowu ziemia. Pod ziemniaki jeden korzysta i drugi korzysta. Przecież nie będzie nikt bez przerwy ciągle ziemniaków sadzić w jednym miejscu. Proszę zobaczyć, jaki wielki areał ziemniaków. I to na polach skomasowanych, które należały do pojedynczych gospodarzy w okolicznych wsiach. Bizony z kółka rolniczego tutaj nieopodal przyjeżdżały to kosić. Po kółku nie ma śladu. Stop. No właśnie. Czy rowerzystę też obowiązuje stop, skoro jedzie tak powoli i doskonale widzi, co się dzieje? Może i też. Zaraz ktoś powie, przepis złamany. Powiem, że oczywiście rowerzystę też obowiązuje znak stop. To takie było tylko specjalnie przejechane. Nawet raz miałem przypadek, że na stopie stała policja i czekała, aż ja dojadę, sprawdzić, czy ja rowerem też się zatrzymam. I jeden do drugiego mówi, zatrzymał się? Tak. I dopiero pojechali. Ale wiatrzysko. Mijam wiadukt, po prawej rzepak. A tu ziemniaki też już powschodziły, ładnie rosną. A tu kolejna ciekawostka.
Ten wielki kawał rzepaku należał już do kombinatu PGR. Tu jeszcze byli prywatni gospodarze, a po drugiej stronie drogi już PGR ze swoimi bizonami. Bizonami rekord, pamiętam, w latach 90. na samym początku. Jeszcze się tu pojawiał. Bizony rekordy już John Deere'ami. Pierwsze John Deere'y tu widziałem na tym polu w życiu. Się zastanawiałem, co to za kombajny. Piękne wiatraki. Jestem w tej chwili na punkcie wysokościowym 55,9 metra naniesionym na mapach. Nanosili nieraz na mapy takie punkty, gdzie jest podana jaka wysokość. Bo to jest jeden z najwyższych punktów. 55,9 metra nad poziomem morza. No właśnie, metra czy metrów? 55,9 metrów. Zaraz znowu będzie afera. Lepiej jednak jest mówić w innych językach niż polski. Biała kora brzozy. W ogóle już zieleń się tak ładnie rozwinęła. Granit. Piękny kamień. I rzepaki. Teraz taki silny wiatr wieje, taki pył się nad tym rzepakiem unosi. Ale to już jest końcówka kwitnienia rzepaku. W tym roku wyjątkowo długo. 25 dzień maja i rzepak kwitnie i to jeszcze jak. A widywałem takie miesiące, że już w kwietniu zaczynał kwitnąć. A tu proszę bardzo, jak długo. Pszczoły będą zadowolone. Miodu naniosą rzepakowego. A tu pszenica z dodatkiem jęczmienia zimowego. Jęczmień się wykłosił, ale pszenica jeszcze nie. Tak sobie jadę i myślę, zawsze jak tędy jeżdżę i wspominam te czasy, kiedy tu kosiły oczywiście bizony, ale tutaj też patrzę na tą drogę, że w czasach, kiedy kombinat PGR był w największej formie, to do swoich dróg budował właśnie takie drogi. Do swoich pól.
Jako ciekawostkę mogę dodać, że wiele tych dróg jest dzisiaj nieuczęszczanych w ogóle. Zarosły chaszczami, jakimiś krzakami, mimo że są w ten sposób utwardzone. Wyłożone płytami jumbo, czy jombami, jak to to nazywa. I tyle lat, a te drogi są w takiej dobrym stanie. Przecież tyle różnych maszyn tędy jeździło. Nie są to zbyt dobre drogi dla rowerów. Lepiej jechać o tutaj środkiem, po ziemi gładkiej. Tutaj widać, ktoś coś uderzył, pękła. Niż po tych płytach, bo strasznie terkocze. Pamiętam, że jak były te płyty nowe, to one tak nie terkotały. Z dobrego betonu są twardego, ale mimo wszystko gdzieś tam się trochę one jednak, te otwory jakby powiększyły. Dzisiaj jest dosyć zimno. Wróciła zimna aura. Temperatura taka kilkanaście stopni. Z biedą 15, może mniej. Na pewno w nocy będzie poniżej 10. Tutaj na wybrzeżu masa nie kojarzy się z Pruszkowem, z Pershingiem czy z mafią, ale z wagami. Fabryka wag, która waży masę. Dzięki temu większość, w zasadzie wszyscy więksi gospodarze mają swoje wagi, bo mamy tutaj fabrykę wag i to takich profesjonalnych wielkich wag. W tym budynku jeszcze niedawno pamiętam jakieś były warsztaty, ale teraz już niestety hala się przekształca w ruinę. Jakiś warsztat musiał być w PGR-ze chyba tu. To mi wygląda na chlewnię, byłą chlewnię. Albo jakieś kurczaki to były, trudno powiedzieć. W tej chwili, jak widać, PGR się odbudowuje. Nowe budynki powstają. Miło popatrzeć. Wszystko się zawaliło, co było z PGR-u. A jednak nie, tam jeszcze stoi w oddali jakaś biała obora. Kryta eternitem. Opryskiwacz samojezdny Horsch szykuje się na wieczorne opryski. Woda nalana, teraz jeszcze do beczkowozu leją.
No jedzie pociąg, jedzie, ale nie dojedzie, bo się zatrzymał. Stacja kolejowa. W małej wiosce. Ja powiem jako ciekawostkę, na tym wiadukcie kolejowym bywałem wielokrotnie. Stawałem sobie tutaj mniej więcej w tym miejscu, jeszcze tych drzew nie było widać tak dużo. I z tego miejsca było widać doskonale plac PGR-u i widziałem, czy stoją bizony. Jak bizony stoją, no to nie ma co jechać ich szukać w polu. Jak nie ma, no to była wtedy atrakcja, trzeba było ich znaleźć, gdzie oni koszą tego dnia. Nie było to takie łatwe. No, pociąg ruszył. Taki szynobus jest. Do Koszalina leci. Tu mają mijankę i też jest stacja. A tam w oddali bizon miodowy. I Ursus. Ale zgrupowanie ciężarówek. Wszystkie z oznaczeniem firmy Sonpol, która buduje właśnie tutaj S6. Co to za firma tych? Mercedesy wszystko są. Identyczne. Jeden w jeden. Ale to się tutaj poustawiał ładnie. Pięknie to wygląda. Taka baza. Normalnie jak Giewont. Budowa gór na Pomorzu. W sumie na wybrzeżu. Pasmo górskie, proszę bardzo, czerwone wierchy. Super to wygląda. Nie było gór i są góry. A góry powstały przy Krajowej Szóstce. Jak to na Krajowej Szóstce? Ruch jak diabli, jeden za drugim. Pamiętam Krajową Szóstkę. Wielkanoc roku 2020. To jechałem dosłownie środkiem ulicy rowerem i nikogo nie było na tej ulicy. Na odcinku 15 km spotkałem tylko 3 samochody. Tak, tak, to były czasy. Zostań w domu, nigdzie się nie ruszaj. I można było wtedy naprawdę poczuć wielki spokój na ulicy Krajowej Szóstce. Nikt nie jeździł, praktycznie żaden samochód. Chyba spotkałem jedną policję i jakieś tam dwa samochodziki.
I znowu łany rzepaku, jeszcze żółtego, jeszcze tego radosnego rzepaku, który bardzo ładnie wygląda właśnie w maju o tej porze roku, kiedy kwitnie. Ta część Krajowej Szóstki nie będzie przebudowana, w związku z tym zostają drzewa, widać przydrożne drzewa, bardzo niebezpieczne, bo bardzo dużo jest tu krzyży przydrożnych. No bo jadąc samochodem, jak się wypadnie z drogi, no to prawdopodobieństwo uderzenia w drzewo jest równe jedności. Jeżeli jedziemy normalnie z prędkością gdzieś 60 na godzinę, no nie ma szans zmieszczenia się między drzewami, bo drzewo rośnie przy drzewie praktycznie. To jest Aleja Lip. Tam kwitnie rzepak, a tu lipy będą kwitły. No pszczoły mają tutaj naprawdę bardzo fajnie. Ktoś tu wykosił między drzewami ładnie. Jako ciekawostkę mogę jeszcze tylko dodać, że pamiętam Krajową Szóstkę, jak jeszcze nie miała tych poboczy. Oni później je zrobili, te pobocza. Początkowo nie miała ta ulica tych poboczy, co teraz jadę. Bardzo ładne krajobrazy, bardzo ładnie słońce się zbliża do horyzontu. Taka mgiełka jest nad rzepakiem. Ten wiatr ciągnie za sobą te pyłki kwiatowe. Taki cień na ulicy rower rzuca. Tutaj proszę zobaczyć, rowerzysta obładowany, nie daje rady. Zbiera śmieci w trawie, które się znajdują na poboczu, wyrzucone przez Przez podróżnych. Butelki, puszki, no różne rzeczy. Sam nieraz różne rzeczy ciekawe widzę, leżą. Nieraz jakieś lusterka odpadną od samochodu. Nieraz opona. A tu obok Krajowej Szóstki Ugór. Jest to wielkie pole, oczywiście należące niegdyś do kombinatu PGR. Aktualnie jest nieuprawiane. Przez wiele lat tutaj było uprawiane przez, chociaż nie ta część, pamiętam, tu jeszcze truskawki rosły, a później tutaj wielkie gospodarstwo z Niemiec przez wiele lat na tej ziemi gospodarowało. Później chwilę jeszcze Polacy, a teraz nikt. Bardzo ciekawa jest tutaj sytuacja na tym polu, bo pole widać jest ładnie odchwaszczone, rosną tylko rumiany. Nie wiem, czemu tylko rumian tu rośnie. To jest wielkie pole rumianu. Tak jakby ktoś tutaj ten rumian uprawiał. Sam rumian. Żadne, no gdzie niegdzie jakaś pojedyncza trawka, ale to sporadycznie. Widzę, chabry się też gdzieniegdzie pojawiły, ale tutaj będzie bardzo biało, jak to wszystko zakwitnie. Będzie jeden wielki taki kwiat jak tutaj. Z tego co wiem, rumianek to też Herbapol jest zainteresowany tą rośliną. Ale czy to akurat ta odmiana? Rumianowe pole, wielohektarowe. Bardzo ciekawa monokultura. Na dosyć urodzajnej ziemi, ma się rozumieć. Nie wiem, co tu ostatnio rosło. Chyba ziemniaki, bo jakieś takie kopce są. Jeszcze ślady traktora widać, tak jakby po wykopkach. Tak, leżą łęciny, o. Czyli jeszcze w tamtym roku tutaj musiały chyba ziemniaki rosnąć, skoro łęciny leżą. Tak wygląda pole, porzucone pole po ziemniakach. Rumianowe pole. Być może oprysk na ziemniaki nie działa na rumian, dlatego ten rumian się tak rozprzestrzenił. Tutaj widać jakieś gniazdo ostu. Ten oset się ładnie tu rozsieje i w przyszłym roku już tu będzie rósł oset i rumian i jeszcze może coś. Zobaczymy. W ogóle nie wiem, jaka przyszłość będzie tego pola. Na pewno tu nie będzie krajowej szóstki. Ale coś tu się szykuje, skoro pole jest nieuprawiane.
Ta ziemia urodzajna została zepchnięta na takie wielkie kopce. Przydałaby mi się taka ziemia, bo mam takie jedno pole, gdzie jest same bagno i jakieś nie wiadomo co. Aby tak nasypać takiego ziemi gdzieś z metr, wyrównać, to by było piękne pole. A to jest piękna ziemia, która była uprawiana minimum 500 lat przez Niemców. To nie jest byle jaka ziemia. Ile tutaj musiało oborniku na nią pójść? Przecież tutaj krów było tysiące w tym PGR-ze. Gnojowicy. Oni potrafili tu doprowadzić tę ziemię do kultury w tym PGR-ze. A pół wieku temu, a nawet może i mniej lat temu, fragmenty krajowych dróg wyglądały właśnie tak. Kostka granitowa. Kiedyś jak przyjeżdżałem do tej wsi, może lat temu, może 30, może więcej, to w tym miejscu stał rozebrany bizon. Bardzo interesował mnie zawsze ten kombajn. I do dziś pozostała pamiątka po tym kombajnie. Proszę bardzo. Bizon, bizon. Był to bizon Z040 i ktoś wykorzystał te blaszyska z tyłu, z osłony, z obudowy wytrząsaczy na wzmocnienie drzwi do stodoły. Bardzo duża atrakcja turystyczna. Widać, że przekorodowana była już ta osłona, ale to jest gruba blacha, bardzo porządna. I tyle lat ona tu jest. Ten kombajn dzisiaj by miał, no przeszło 50 lat. Jak ktoś ma bizona Z040. W ogóle to dziwne, że w tamtym okresie w ogóle kombajn rozebrali. W tamtym okresie się kombajny ratowało, no ale musiał być w bardzo kiepskim stanie, skoro go taki los spotkał. Przejście dla pieszych na Krajowej Szóstce. Jadąc rowerem nic się nie zatrzyma. Ale jak tylko zejdę z roweru, no to jestem uprzywilejowany. To jest właśnie fajna rzecz, że na przejściu dla pieszych pieszy w tej chwili jest górą. Staw. Czym się różni staw od jeziora? No właśnie.